O, witajcie, zapomniałem kubek. Słuchajcie, po rocznych studiach na uczelni M P M e, powiem Wam tak. Do czego doszedłem po roku czasu? Jak tu trzeba jarać? W tym kotle, żeby Wam się paliło. Dobrze. Jakie błędy popełniłem przez rok czasu? Pierwszy błąd podstawowy. Powietrze pierwotne, słuchajcie. Ile go dostarczać do palenia drewna? W moim, jak widzicie, tu zasmolenie jest straszne. U mnie, słuchajcie, smoła się wylewała z tego kotła. Teraz jest dobrze. U mnie na przykład powietrze y, pierwotne regulowałem w taki sposób. Dawałem klapę na maksa, znaczy na maksa. Ogólnie gdzieś kiedyś czytałem, nie pamiętam gdzie, jakie to było źródło, ale coś się tyczyło właśnie M P M a, że maksymalna sprawność kotła, czy też maksymalna moc kotła jest uzyskiwana na trzech centymetrach otwarcia powie-, tej klapki powietrza pierwotnego. W moim przypadku, gdy klapka jest otwarta na trzy centymetry, dochodzi, słuchajcie, do zadymienia. Może nie to, że kotłowni, ale gdy otworzymy ten zaworek, to nam bucha para. Słuchajcie, i ta para przy takim otwarciu trzycentymetrowym nie bucha nam od razu, a po około dwóch godzinach palenia. W tej chwili, słuchajcie, jak widzicie, używam tego miarkownika i na tym miarkowniku to jest w tej chwili było na szóstce otwarte na trzy centymetry, teraz jest na piątkę i to ma około dwa dwa. Myślę, że można byłoby więcej. Powietrze, słuchajcie, wtórne mam otwarte na maksa z jednej strony. Zacząłem palić powolutku, ponieważ gdy troszeczkę przeanalizowałem, słuchajcie, straty na zbiorniku buforowym, no to zrozumiałem, że jednak, y, muszę palić w mniejszych temperaturach. Już Wam mówię, o co biega. Gdy zacząłem wolno, wolno palić, to może tak, kurde, no tutaj takie złe ujęcie. Inaczej. Zaczynałem rozpalać przy samym palniku. Opał. E, paliło się spoko. Paliło się powoli, płynnie, e, równo i w ogóle. Jednak problem jest taki, że to jest, słuchajcie, M P M dwadzieścia pięć K W i te pomie-, te, ta komora spalania jest dość duża. E, więc przy palniku na dole nam się pali, tu nie ma nic, tu jest wędzarnia, słuchajcie, e, po ściankach ścieka nam, e, woda, para wodna razem ze smołą, która trafiała nam do popielnika. Po otwarciu popielnika moglibyśmy, słuchajcie, postawić wiadro i generalnie produkować dysperbit, bo to taka konsystencja mniej więcej jak dysperbitu. Więc doszedłem do wniosku, że to palenie przy samym palniku nie jest dobre. Więc jeśli zaczynamy się bawić w to palenie o wysokich mocach, y, dochodzi do rozpalenia. Nie wiem, czy to będzie widać, bo jest w sumie za widno. Ale jak otworzę to, widzicie?
Tam jeszcze jest smoła, bo to tak zacząłem palić od jakiegoś czasu. Słuchajcie, dochodzi do sytuacji takiej, że pali nam się cały ruszt. Jak się nam pali cały ruszt, to wtedy, gdy smoła <clears throat> nam ścieka, też jest dopalana i w popielniku mamy sam popiół. Mało tego, do tego popiołu przy takim większym pędzie w zasadzie praktycznie jest niewiele. Coś a la Atmos, czyli większość popiołu idzie w komin. Druga, słuchajcie, taka rzecz. Powietrze, powietrze. Temperatura powrotu w moim przypadku jest nastawiona, jak tutaj wyliczona, pięćdziesiąt stopni. W tym sterowniku to wygląda tak, że gdy mamy nastawioną pięćdziesiąt stopni temperaturę powrotu, ona balansuje między czterdzieści osiem a pięćdziesiąt dwa, jak teraz widzicie. Gdy jest pięćdziesiąt dwa, ono będzie nam zbijał co jakiś czas w dół. Jak osiągnie pięćdziesiąt jeden, się uspokoi, będzie rzadziej po prostu przełączał, aż nam dojdzie do pięćdziesięciu. Wiadomo, słuchajcie, piec nam świruje, wiruje, to jest drewno, jest niestabilne, raz się pali wolniej, raz się pali szybciej, opadnie i wtedy na pewno z komina się wydobywa dym, po prostu tego tam wpada masa. Jest totalne zadymienie. Temperatura, czemu taka powrotu? To już Wam tłumaczę. A, to Wam pokażę. Temperatura, słuchajcie, spalin w tej chwili u mnie sto czterdzieści stopni. I tak, zacząłem trochę czytać na temat tego ogólnie spalania w tych kotłach. No wychodzi jedno, zawsze to samo. Piec ten nie jest przeznaczony do palenia drewnem z powodu tego bocznego tak naprawdę palnika. On dużo nam tutaj psuje. Słuchajcie tak, zbiornik buforowy. Jak zaczynamy szukać informacji na temat, zaczniecie sami szukać informacji na temat strat zbiornika buforowego na dobę. Jakie są? No to słuchajcie, ciężko znaleźć w ogóle jakikolwiek materiał. Jeśli już znajdziecie jakiś materiał nawet w instrukcji obsługi, to najczęściej jest podana strata na przykład dwa stopnie Celsjusza, trzy stopnie Celsjusza na dobę. To się tyczy zbiorników tysiąc litrów. Słuchajcie, w zbiornikach dwa tysiące litrów strata wynosi nawet siedem procent, siedem stopni. U mnie w taki dzień jak dzisiaj, bo to jest jeszcze dzień, temperatura za oknem jest teraz minus dziewięć, słuchajcie, jest środa, nie wiem który dzień miesiąca, ale grudzień. I słuchajcie, rano było czternaście i przy takich temperaturach zużycie ciepła ze zbiornika buforowego średnio wynosi u mnie około półtora stopnia max. Dzisiaj, słuchajcie, jak widzimy, piękna pogoda za oknem, słoneczko świeci, więc zapotrzebowanie jest o wiele, wiele niższe. Słońca nie było praktycznie cztery tygodnie. Słuchajcie, Co chciałem jeszcze powiedzieć? Yy, a, że zbiornik buforowy ma stratę siedem stopni Celsjusza dobowo, jednak nikt nie mówi. To tak jak w przypadku, bym porównał to do samochodów, słuchajcie, tych testów N C A P, czy jak one się nazywają. Czyli test zderzeniowy. Wiecie, że testy zderzeniowe są robione, chyba maksymalna prędkość to wynosi osiemdziesiąt na godzinę. Przy dziewięćdziesięciu się ich nie robi, bo w zasadzie z samochodu niewiele zostaje, a powyżej setki to już jest, słuchajcie, to są stuprocentowe zwłoki. I żaden system, yy, że tak powiem, strefy, bezpiecznej strefy zgniotu i innych pierdół nic wam, słuchajcie, nie da. Jak jesteście zainteresowani, to posiadałem kiedyś taki samochód jak Daewoo Nubira Kombi dwójka i chyba pogromcy mitów robią, słuchajcie, test tego samochodu zderzeniowy ze ścianą. Przy chyba dziewięćdziesięciu na godzinę to wygląda mniej więcej tak, że ściana zatrzymuje się na przedniej szybie, natomiast przy chyba stu dwudziestu ściana zatrzymuje się na początku paki w kombiaku, czyli cała przestrzeń pasażerska jest sprasowana. I podobnie tutaj. Testy są wykonywane w sześćdziesięciu stopniach i w sześćdziesięciu stopniach mamy stratę siedem stopni w przypadku zbiornika dwa tysiące litrów na dobę. Dlatego staram się nie przekraczać tych sześćdziesięciu stopni, mimo że u mnie generalnie wygląda to tak, że jeśli rozpalę w tym kotle, pali się mniej więcej pięć godzin, dąb, wzrost temperatury na zbiorniku buforowym średni wynosi trzydzieści stopni. trzydzieści, trzydzieści pięć, różnie. Podłogówka włączona, słuchajcie, w tym czasie te pięć godzin, czyli kolejne pięć, powiedzmy, stopni nam zbije co najmniej, czyli taki wzrost mamy temperatury trzydzieści pięć, nawet do czterdziestu stopni, to jeszcze jest ładowany zbiornik C W trzysta litrów, także tak mniej więcej wychodzi jedno palenie i to starcza mi na dobę. W takie mrozy jak teraz, czyli mówię dziś rano u mnie o ósmej było minus czternaście, teraz jest minus dziewięć. Natomiast <clears throat> gdy rozgrzałem ten kocioł, cały kocioł, zbiornik buforowy do prawie dziewięćdziesięciu na górze, na dole było siedemdziesiąt pięć i sprawdzałem, ile mi wytrzyma, no to słuchajcie, jest strata jednak, ponieważ żeby tak zagrzać zbiornik, muszę wrzucić dwa pełne wsady. Czyli w normalnym cyklu to są dwie doby ogrzewania. W tej chwili, jak wkładamy dwa pełne wsady, żeby nagrzać zbiornik na raz, to nie jest, słuchajcie, to nie są dwie doby, tylko to jest półtorej doby. Także ładowanie zbiornika, przynajmniej takiego dużego jak u mnie, nie ma większego sensu na raz. To jest wzrost, słuchajcie, opału.
Jeśli chodzi o temperaturę powrotu, dlaczego mam pięćdziesiąt dwa stopnie w tej chwili, a nie pięćdziesiąt pięć minimalna, to powiem Wam, że trochę się naczytałem i z tym kondensatem to nie jest tak, słuchajcie, do końca. Tutaj pewnych, pewnych standardów fizyki nie oszukamy, czyli czym niższa temperatura wody, a jest wysoka temperatura spalin, tym jest, słuchajcie, większa absorpcja tak naprawdę przez nas wymiennik ciepła. Gdy podwyższymy tą temperaturę, więcej nam energii idzie, słuchajcie, w komin. Coś jeszcze chciałem dopowiedzieć, bo to jest taki prolog, troszeczkę się rozwinę jeszcze odnośnie tego kotła, ale dziś to, słuchajcie, chyba będzie na tyle. Chyba tak. Jeśli chodzi o palenie, to no chyba tyle. Musi się nam równo jarać. Jeśli będziemy troszeczkę kisić, tak jak tam nastawy, tu na dwa milimetry, tam na trzy milimetry, nic nam to nie pomaga. Najciekawsze jest to, że jak chodzi tak jak teraz, niby pełną mocą, pali się mniej więcej tyle samo, co na mniejszej mocy. Dziwne troszeczkę. Yy, chyba, chyba wszystko w tym temacie. To zobaczcie, no pięćdziesiąt dwa mamy powrót, sześćdziesiąt siedem zasilanie, niby niedużo, a pompeczka, słuchajcie, chodzi u mnie na drugim biegu, trzydzieści cztery waty. Możemy sobie sprawdzić przepływ. trzydzieści dziewięć, słuchajcie, litrów wynosi przepływ w tym, na tej nastawie. Na pierwszym biegu jest to zużycie siedem osiem i wygląda mniej więcej dwadzieścia dwa litry na minutę. Tu mamy czterdzieści. Ile tam idzie, to nie wiem. Jest ogólnie spoko. Tak, powiem Wam, że mogę palić w tym kotle. Nie jest źle. I każdemu mówię, radzę poeksperymentować. Zawirowacze oczywiście mam zamontowane. Taka nowość może być dla niektórych. Gdzieś to schowałem. W instrukcji obsługi w M P M-ie, słuchajcie, jest coś takiego jak rysunek z zawirowaczami. I u mnie przyszły te zawirowacze ogólnie z tymi drutami szerszymi do góry. Jak zerknąłem w instrukcję, to w instrukcji ogólnie jest tak, że te druty szersze, słuchajcie, pręty szersze leżą na dole, a te małe są na górze. Mam tu małą przeróbkę odnośnie palnika. To Wam pokażę w kolejnym materiale, bo to już mi się coś tnie. Czyli znaczy się, że pamięć telefonu się zapełnia. Dziś mówię, odbiorę kartę S D nową, która ogarnia mi wideo. Także będę mógł coś nagrywać. Teraz kończę. Trzymajcie się do następnych.